W piątek drugi mecz w tym sezonie drugiej ligi rozegra Radomiak Radom. Ekipa Jerzego Cyraka zmierzy się na wyjeździe z Siarką Tarnobrzeg. Zespół z Podkarpacia, podobnie jak Radomiak, wygrał swoje pierwsze ligowe spotkanie. Przed tygodniem pokonał na wyjeździe jednego z kandydatów do awansu na zaplecze ekstraklasy Wisłę Puławy 1-0. Wcześniej w ramach Pucharu Polski Siarka wyeliminowała Podhale Nowy Targ i GKS Katowice. Co ciekawe, wszystkie te mecze zespół Włodzimierza Gąsiora wygrywał rezultatem 1-0.
Dobrze zorganizowana jest w obronie, to nawet pokazała już w tych meczach pucharowych z GKS-em Katowice na przykład. To nie znaczy, że rywal nie miał sytuacji bramkowych, bo Katowice miało co najmniej dwie dogodne sytuacje do tego, żeby bramkę zdobyć, a tego nie zrobili. Sprytem się wykazał bramkarz Siarki. Każdy zespół ma swoje dobre strony, ale też każdy zespół ma swoje gorsze strony i my te gorsze strony chcemy wykorzystać, zwłaszcza że my też jesteśmy zespołem, który tworzy sytuacje bramkowe. To pokazaliśmy w ostatnich meczach i z takim nastawieniem tworzenia sytuacji i zdobywanie bramek jedziemy do Tarnobrzega.
Radomiak w poprzednim tygodniu po dobrym spotkaniu pokonał beniaminka rozgrywek Garbarnię Kraków 1-0. W porównaniu do kadry z poprzedniego tygodnia w zespole zaszły dwie zmiany. Młody obrońca Bartosz Zakrzewski został wypożyczony do trzecioligowego Finisz Parkietu Drwęca Nowe Miasto Lubawskie, a kontrakt z Zielonymi podpisał czeski napastnik Jakub Rolins, który będzie brany pod uwagę przy ustalaniu składu na piątkowy mecz. Trener Cyrak nie chce jednak zdradzać wyjściowej jedenastki na mecz z Siarką.
Grają w najbliższym meczu zawodnicy, którzy byli dobrze dysponowani w meczu, ale również tacy, którzy są dobrze dysponowani w całym mikrocyklu tygodniowym. Także zmiany mogą być, ale wcale nie muszą.
Mecz Siarka Tarnobrzeg Radomiak Radom rozpocznie się w piątek o godzinie 18. Spotkanie poprowadzi Damian Gawęcki z Kielc. Relację z tego pojedynku będą mogli Państwo obejrzeć na www.Zebrra TV oraz na kanale 828 sieci kablowej Vectra.